H G T V.
Tutaj zaczyna się ogród.
Zobacz, jak tu pięknie.
Nowa Maja w ogrodzie. W niedzielę o dziewiątej piętnaście w H G T V.
Jestem Anglikiem, mieszkam w Polsce. Robię rzeczy od nowa.
Jimmy Ogden wie, jak ze staroci na nowo wydobyć piękno.
Bomba!
Rzeczy od nowa. W niedzielę o osiemnastej w H G T V.
Pamiętajcie, ja tu rządzę. Ona rządzi.
Zobacz, jak przebojowa mama i asertywna córka budują piękne domy.
Żenada. Nie.
Na dobrych fundamentach. W niedzielę o dwudziestej drugiej w H G T V. H G T V Home and Garden.
Genialny książę.
Bez przesady.
Książę! Otwieracie sezon? Ha! Chyba w przyszłym roku! Książę, skręcaj!
Znam lepszą drogę.
Czasem, żeby wygrać, trzeba wybrać własną drogę. Książęce, ty wybierasz.
Dobry klimat zapewnia Isla. Łączy nas troska. Opiekujemy się najbliższymi. Dajemy im pastylki Isla, bo są dla nas najważniejsi. Opieka to najcenniejsze, co możemy dać drugiemu człowiekowi. Na gardło i problemy z głosem Isla. Nowość. Dostępne w aptekach pastylki na ból gardła dla dzieci Isla Junior.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po pięćdziesiątym roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D trzy oraz witaminę K dwa M K siedem. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Pamiętam, jak dziadek zawsze powtarzał, że dobry pasztet musi być zrobiony z najlepszego mięsa i aromatycznych przypraw.
Szlachetny pasztet z dodatkiem pachnących lasem borowików. Doskonale przyprawiony, bez dodatku konserwantów. Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Teraz w biedronkowych cenach Kuchnia Polska. Dumni z tego, co nasze. Biedronka.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Każdy dzień dobry jest, by czuć radość i smak. Przebudź z Liptonem się, otwórz serce na świat. Finał za nami już, Lipton z orkiestrą grał. Za ten serca dar dziś dziękuję wam. Lipton, Lipton grał.
Lipton dziękuję wam za wspólne granie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Zależy mi na tym, aby moja Julka dobrze się odżywiała. Dlatego zapisałam ją do przedszkola, w którym przygotowywane są zdrowe i wartościowe posiłki. Niestety Julka należy do tej grupy dzieci, które bardzo trudno namówić do jedzenia. Rodzice innych niejadków polecili syrop Apetizer Junior. Apetizer jest bardzo smaczny i skuteczny. Suplement diety Apetizer Junior zawiera naturalne składniki wspomagające apetyt. I teraz Julka zjada w przedszkolu wszystko z apetytem.
Apetizer, by niejadek zjadł obiadek.
Czy wiesz, że smaków, jak liter, trzeba się nauczyć?
Robuś rozpływa się nad rybką.
W posiłkach Gerber znajdziesz składniki niezbędne dla prawidłowego rozwoju dziecka i smaki od A do Z. Gerber.
Kochanie, mam grypę.
Mhm. Panowie, muszę lecieć.
Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni, ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Antigrip Complex zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A gdy masz zatkany nos, problemy z oddychaniem, czujesz się jak pod wodą. Jest rozwiązanie. Vicks Sinex. Vicks Sinex odblokowuje nos nawet na dwanaście godzin. Vicks Sinex.
Kiedy mamy zatkane nosy, nie czujemy ulubionych zapachów.
I mówimy hmm. tak.
Ale pomóc nam mogą leki na niedrożność nosa. Oba zawierają tę samą substancję czynną. Pomagają zwalczać dokuczliwe objawy. Produkowane są przez uznane firmy. Tyle, że mój jest tańszy. To jakaś nowość? Ksylometazolin Teva. Zdrowie w dobrej cenie.
Teva to szeroki wybór wysokiej jakości produktów na różne dolegliwości. Zapytaj farmaceutę o leki Teva. Zdrowie w dobrej cenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A kiedy podczas przeziębienia dopada nas ból zatok, pomóc nam mogą leki na ból zatok. Oba zawierają te same substancje czynne. Pomagają zwalczać dokuczliwe objawy. Produkowane są przez uznane firmy. Tyle, że mój jest tańszy. To jakaś nowość?
Teva! Zdrowie w dobrej cenie!
Odporność. A moja mama mówi, że trzeba mieć olej.
W głowie?
W kapsułkach Iskial.
Suplement diety Iskial. Olej z wątroby rekina z witaminą D trzy to numer jeden wśród takich kapsułek wspierających odporność. Na odporność Iskial polecam.
Kicz i chaos to zmory wielu mieszkań.
Przyszłam zrobić remont, ale całego mieszkania.
To jest jakiś sen.
Kiedy widzę wnętrze do zmiany, to czuję przypływ sił.
Dorota Szelągowska przeprowadza remont generalny.
Trzeba wszystko rozwalić.
Bezlitośnie burzy dawne nieporządki.
Lubię demolować. Możemy postawić meble.
I wprowadza we wnętrzach nowoczesny ład.
O, ale czad! To jest cudownie, jest jasno.
Stylowo i z pomysłem odnawia każde pomieszczenie.
Wszystko mi totalnie olśniło.
Nasze mieszkanie.
No, wasze. Jeżeli ktoś pięknie mieszka, to zaczyna pięknie żyć.
Po prostu petarda.
Domowe rewolucje. W sobotę o dwudziestej drugiej w H G T V. H G T V Home and Garden.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte. Na program zaprosił sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Przez wiele lat moje życie układało się jak należy, lecz nagle przez problemy z utrzymaniem moczu wszystko zaczęło się walić jak domek z kart. Zaczęłam unikać ludzi, bałam się, że nie zapanuję nad organizmem. Na szczęście sięgnęłam po Feminost.
Suplement diety Feminost to kompozycja składników aktywnych utrzymująca między innymi prawidłowe napięcie mięśni mających wpływ na trzymanie moczu.
Feminost. I znów wszystko zaczęło się układać.
Teraz z kulkami do ćwiczenia mięśni Kegla gratis.
Pamiętam, jak dziadek zawsze powtarzał, że dobry pasztet musi być zrobiony z najlepszego mięsa i aromatycznych przypraw.
Szlachetny pasztet z dodatkiem pachnących lasem borowików. Doskonale przyprawiony, bez dodatku konserwantów. Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Teraz w biedronkowych cenach Kuchnia Polska. Dumni z tego, co nasze. Biedronka.
Wśród zwykłych gratów mogą ukrywać się prawdziwe skarby. Jimmy Ogden wie, jak je uratować.
Jestem Anglikiem, mieszkam w Polsce. Robię rzeczy od nowa.
Pokażę, jak starość zmienić w designerskie cudo.
Ekstra. To super zabawa. Kocham to.
Zróbmy jakieś oryginalne dzieło.
A bomba! Wyszło super.
Rzeczy od nowa. W niedzielę o osiemnastej w H G T V. H G T V Home and Garden.
dziewięćdziesiąt procent Polaków cierpi na niedobory witaminy D trzy.
Czułem się przygnębiony.
Byłam ciągle osłabiona.
Przeziębiałem się.
Na szczęście polecono mi Molekin D trzy.
To polski produkt w świetnej cenie.
Dzień zaczynam z uśmiechem.
Mam siłę do działania.
Żywność specjalnego przeznaczenia medycznego Molekin D trzy Forte to wysoka ilość witaminy D trzy. Wybierz Molekin, bo nie warto przepłacać. Teraz suplement diety Molekin D trzy dwa tysiące jednostek w promocji dziewięćdziesiąt plus trzydzieści tabletek gratis.
Przyjemność, ruch, troska o rodzinę, dzielenie się, wspólne chwile, rozwijanie pasji. Z tym wszystkim kojarzy się jedzenie. A z Benekolem twoje posiłki stają się czymś więcej. Stanole roślinne zawarte w Benekolu pomogą ci obniżyć poziom cholesterolu. Benecol. Mądry sposób na obniżenie poziomu cholesterolu. Benecol zmienia się dla ciebie. Ta sama skuteczność teraz w nowym opakowaniu.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Katar, kłopoty z oddychaniem, ucisk w głowie, zapalenie zatok. Czujesz, że problem zaczyna cię przerastać? Nie czekaj i sięgnij po wyrób medyczny Cleansin Med. Cleansin Med to zestaw do płukania zatok. Wypłukuje zalegającą wydzielinę, oczyszcza z wirusów i bakterii oraz uwalnia od uczucia ucisku w głowie. Cleansin Med i oddychasz swobodnie.
Play Woś, dziękuję za wspaniały finał, było niesamowicie! Zobaczcie sami!
Play, najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Dzisiaj gram ważny mecz. Wszyscy jadą mi kibicować. Chociaż pada, a tata jakiś niewyraźny. No ale mama mówi, że mamy najlepszą obronę.
Rutinoscorbin wzmacnia obronę w sezonie przeziębieniowym. Dlatego stosuj go profilaktycznie i przy pierwszych objawach przeziębienia.
Nawet mój kumpel zagra, a niedawno był chory.
A po chorobie Rutinoscorbin wspiera, aby więcej nie chorować. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Śniadanie!
U nas każdy ma swoje miejsce przy stole. Mama zaczyna delikatnie, ale potem się rozkręca. Tato uwielbia ten maślany smak Delmy, podobnie jak każdy z nas. Ja wege. Adam zapomina o witaminach. Mama nie zapomina. Śniadanie to moment, kiedy możemy być razem. Tak po domowemu.
Delma. Smak domowych kanapek.
Każdy tak, jak lubi.
Tata zawsze starał się być bohaterem, ale nie mógł, bo bolały go plecy.
Na ból pleców Paweł stosował różne metody, aż odkrył Voltaren Emulgel. Voltaren wnika głęboko pod skórę i działa potrójnie. Eliminuje ból, zwalcza stan zapalny i przyspiesza leczenie.
I teraz tata może wskoczyć wszędzie i każdego dnia być moim bohaterem.
Voltaren Emulgel. Potrójne działanie w walce z bólem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Już jest Świat Wiedzy. Niezwykły miesięcznik dla ciekawych świata. Mroczna religia Hitlera. Jak Jasnowidz pomógł stworzyć Trzecią Rzeszę. Dlaczego naziści szukali Świętego Grala. Biohakerski zestaw doktora Frankensteina. Jak samemu zmienić kod D N A. Słowa to potężna broń. Dają władzę, zabijają, ale i leczą.
Wojna z robotami. Czy można przechytrzyć inteligentnych zabójców? Co rządzi światem? Przypadek czy przeznaczenie? Naukowcy coraz bliżej rozwiązania zagadki. Świat wiedzy za jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć już w kioskach.
Moi bliscy są dla mnie najważniejsi, a najlepsze jest to, że nadal mogę z nimi dzielić swoją pasję, dzięki temu, że moje kości i mięśnie są silne.
Vigantoletten Max dostarcza witaminę D potrzebną dla utrzymania silnych kości i sprawnych mięśni, byś mogła aktywnie spędzać czas z rodziną.
Nie ma nic lepszego niż wspólnie spędzony czas na wodzie.
Vigantoletten Max. Ciesz się aktywnym życiem.
Stres jest częścią naszego życia, a gdy jest zbyt duży, zaczyna przeszkadzać. Również dlatego, że stres powoduje utratę magnezu, a niedobór magnezu zwiększa podatność na stres. Ale stres może nam pomagać, mobilizuje, pozwala zdobywać szczyty. Wybierz Magne B sześć, lek z wysoce przyswajalnym magnezem. Uzupełnij magnez i przekuj stres w działanie. Magne B sześć. Dołącz do stresozaradnych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Niezły mecz, stary. O, dzięki. Gumę Juicy Fruit? Chętnie. Mm. Mm. Juicy Fruit. Tak smaczna, że nic tylko żuć.
Wśród zwykłych gratów mogą ukrywać się prawdziwe skarby. Jimmy Ogden wie, jak je uratować.
Jestem Anglikiem, mieszkam w Polsce. Robię rzeczy od nowa.
Pokażę, jak starość zmienić w designerskie cudo.
Ekstra. To super zabawa. Kocham to.
Zróbmy jakieś oryginalne dzieło.
A bomba! Wyszło super.
Rzeczy od nowa. W niedzielę o osiemnastej w H G T V.
O, mamo.
Rodzinna firma ma swoje zalety. Można liczyć na współpracę.
Lubię, jak robimy coś razem. Ten pokój zostawiam tobie.
I bezwarunkowe wsparcie.
Pamiętajcie, ja tu rządzę. Ona rządzi.
Ale praca z mamą
Żenada.
Chwilami Ma też swoje wady.
Nie. Co za oczy. O Boże.
Zobacz, jak matka z córką budują piękne domy. Na dobrych fundamentach. W niedzielę o dwudziestej drugiej w H G T V.
Chyba żartujesz. Zaufaj mi. Nasz najgorszy zakup. pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Co? Co? Dach. Kupiliście to? Co to za smród? Ale cuchnie. Pełno karaluchów. Świetnie, odważne, idealnie.
Zarobić na remoncie. We wtorek o dwudziestej drugiej w H G T V. H G T V Home and Garden.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte. Na program zaprosił sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Przez wiele lat moje życie układało się jak należy, lecz nagle przez problemy z utrzymaniem moczu wszystko zaczęło się walić jak domek z kart. Zaczęłam unikać ludzi, bałam się, że nie zapanuję nad organizmem. Na szczęście sięgnęłam po Feminost.
Suplement diety Feminost to kompozycja składników aktywnych utrzymująca między innymi prawidłowe napięcie mięśni mających wpływ na trzymanie moczu.
Feminost. I znów wszystko zaczęło się układać.
Teraz z kulkami do ćwiczenia mięśni Kegla gratis.
Chcę, żeby rodziny jadły kaszę ze smakiem.
Ciekawe, jak to zrobisz.
Zrobię z kaszy danie.
Kaszotto borowikowe winiary?
To pęczak z warmińskich pól.
Ej, to od nas!
Dobra kasza zasługuje na kaszotto. Najlepsza kasza i sos z borowikami, podgrzybkami i rozmarynem. Gotowe w trzydzieści minut. Kaszotto winiary. Kasza w najsmaczniejszym wydaniu.
Te siostry wiedzą, jak spełniać marzenia.
Chcę ich mile zaskoczyć.
Lex to dekoratorka wnętrz.
Rewelacja.
Zmieni zwykły dom w obiekt pożądania.
Mam dwadzieścia ofert. Mówiłam.
Alana to pośredniczka.
Ryzykowny biznes.
Dla każdego znajdzie idealne lokum.
Marzyłam o tym.
Razem tworzą niepokonaną drużynę.
Dobra robota. Wiem.
Siostry w akcji. W piątek o dwudziestej drugiej w H G T V. H G T V Home and Garden.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.